Filmik o kuchni już był, już jest wrzucony na kanał, widzieliście, jeżeli śledzicie, to widzieliście. Dzisiaj chcielibyśmy Wam trochę więcej o kuchni opowiedzieć i rozwinąć temat. Prosiliśmy Was o komentarze pod filmikiem, co jeszcze więcej chcielibyście wiedzieć o kuchni. Także teraz trochę Wam więcej pokażemy i wytłumaczymy. Przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo dużo pytań w komentarzach było odnośnie naszego okna w kuchni, odnośnie zlewu i baterii.
Wręcz nas ten...
Zbombardowali lekko.
no. Chciałbym wejść.
A nie otwiera się.
A, to pójdę drzwiami.
E, my dużo wcześniej, już na etapie podstawowym budowania całego domu, projektowania kuchni i projektowania okien, jakie mają być, mówiliśmy od razu, że nam nie zależy na tym, żeby okno w kuchni się otwierało. Jako że jest okno otwieralne w salonie, jest okno otwieralne tutaj w jadalni, zależało nam tylko na tym, żeby to okno się uchylało. Okno się uchyla. To nam wystarczyło. E, bateria jest na środku. Wiemy, że są baterie, gdzie można je składać, wyciągać, cuda na kiju, okno się otwiera. Okno się uchyla i okno się do tego jeszcze otwiera na takim poziomie, więc to naprawdę nam w zupełności wystarczy. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, to nie jest żaden błąd, stolarze nie popełnili żadnego błędu, nie zaskoczyli nas tym rozwiązaniem, po prostu my się na to zgodziliśmy. Także zależało nam na tym, żeby zlew...
Znaczy zgodziliśmy. My tak powiedzieliśmy, że tak ma być, bo to miało być na środku i koniec, kropka.
No chcieliśmy, tak, tak. Miało być na środku, pokazywali nam też z jednego boku, z drugiego boku, było to ok, ale no wiadomo, że lepiej wygląda bateria, jak jest na środku zlewu. Jeszcze wytłumaczę od razu, czemu tak. Ponieważ mogliśmy ewentualnie zamienić zmywarkę z umywalką, ze zlewem i zlew zrobić tutaj, ale mi zależało na tym, żeby po prostu była ciągłość blatu roboczego. Czyli żeby blat roboczy nie był taki podzielony, że tu będzie i tu będzie zlew i tu będzie kolejny blat, tylko tu nam wystarczy te sześćdziesiąt centymetrów czy tam siedemdziesiąt, żeby ta szafka z ekspresem wyjechała. Jest y, zlew i tutaj jest, y, ile tu może być, prawie dwa metry blatu roboczego. Także uwierzcie mi, tam też pisaliście, że to jest bardzo mało blatu roboczego. Ja u nas w mieszkaniu miałam dosłownie taki kawałek i bardzo rzadko korzystałam ze stołu.
Miałaś sześćdziesiąt centymetrów blatu.
Tak, i bardzo rzadko korzystałam ze stołu, który był w jadalni. W sensie, jeżeli robiłam na przykład trzy pizze, bo była impreza na wieczór, no to wiadomo, że to ciasto sobie odstawiałam, bo nie miałam tyle blatu. Ale jeżeli ja gotuję, uwierzcie, bardzo dużo zależy od kultury naszego gotowania. Czyli jeżeli ja coś sobie gotuję i mi coś przeszkadza, ja od razu to myję. Wstawiam do zlewu. Ja nie mam rozpierniczone wszystko na blacie, także uwierzcie mi, że te metr osiemdziesiąt blatu naprawdę w zupełności mi wystarczy.
Zmieszczę się, także o to nie muszę się martwić. No tak naprawdę zależy, jak kto gotuje, ile czego jest nawalone i czy po sobie od razu sprząta, czy wstawia do zlewu i myje. Ja tak robię, więc mi tego blatu naprawdę wystarczy.
A i słuchajcie, nie potrzebujemy wcale pasa startowego, a ja nie gotuję, w sensie nie umiem i Zuzia, moja kochana żona, się tym zajmuje, ja robię zupełnie inne rzeczy, więc nie gotujemy razem, a nie ma takiej potrzeby, żeby tu stały dwie, trzy, cztery osoby i tyle w temacie.
Tak. I uwierzcie mi, tam też pisaliście, że a, jak się nie gotuje, to wystarczy tyle blatu. Tak jak Marcin wspomniał, mieliśmy sześćdziesiąt centymetrów blatu w mieszkaniu i ja codziennie przygotowuję obiady, codziennie przygotowuję śniadania i codziennie przygotowuję kolację i naprawdę tego blatu tam w mieszkaniu mi wystarczyło, więc tutaj myślę, że w zupełności też mi wystarczy.
Znaczy ty już wiesz, że wystarcza, bo już mieszkamy.
No bo już gotuję, <laughs> tak, więc mi w zupełności wystarcza.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, ja tutaj zajrzę sobie w komentarze.
A jeszcze to może płynnie przejdźmy, ekspres, bo ekspres było, że jest niepraktyczne i w ogóle mieszkamy, korzystamy, nie ma czegoś takiego jak niepraktyczne.
Aha, tak. Może my mamy inny ekspres, bo wy się martwiliście. My w tym ekspresie mamy wodę wyciąganą tu z boczku.
Cyk.
Dlatego bez problemu. Pewnie jakby była z góry wyciągana, mógłby być lekki problem, ale ona jest tutaj z boku.
To po prostu teraz będziemy nowy ekspres kupować taki, żeby to się wysuwało z boku.
Tak. Tu się pieni mleko, więc nie ma problemu. Tutaj z dosypywaniem w, y, kawy naprawdę nie ma też problemu. Zobaczcie, ja nawet wysypywałam z tego pojemnika i z tego pojemnika kwadratowego nie ma problemu, żeby tą kawę dosypać. Także uważamy, że to naprawdę jest mega super rozwiązanie, bo ta kawa, ten ekspres, ta kawa jest zrobiona i naprawdę ekspres sunie z powrotem i zamykamy i nie ma nic na blacie. Także naprawdę to jest super rozwiązanie.
Zlew. Ktoś pytał, jak to jest rozwiązane ze zlewem, co jest za blendą. Także tak wyglądają <laughs> nasze śmieci. A jeżeli chodzi o to, jak wygląda zlew, to wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy to yy, odpowiada. Nie wiem, jak to jest zamontowane, w sensie wiem, jak to jest zamontowane. To jest po prostu podklejone takim specjalnym klejem i nic innego tutaj po prostu nie ma.
Tak. I zlew też jest super. Yy...
A nie jest za mały?
Nie.
Chlapie?
Yy, Chlap, chlapie, ale chyba chlapie wszędzie, bo my mieliśmy ten nablatowy zlew i też na niego na blat chlapało.
Korzysta się normalnie, nie jest wcale mały.
Nie jest mały. Tu mi wchodzi cała patelnia. Całą patelnię dosłownie włożę, także spoko. On ma chyba sześćdziesiąt centymetrów, więc naprawdę nie jest za mały. E, tutaj ktoś pisał, jak rozwiązany jest cokół w, w drzwiach do spiżarni.
Cokół jest rozwiązany w ten sposób. Zamknij, bo to pewnie o to chodzi.
Aha, nie, że pewnie jest przemocowany, wiesz?
A, okej. Czyli yy, no tutaj mamy większe wycięcie, tak, żeby to się wszystko otwierało. Możesz otworzyć.
On jest po prostu ruchomy, on jest przy, przykręcony do drzwi.
I przykręcony jest w ten sposób. Jest pięć zawiasów. Raz, dwa, trzy, cztery zawiasy na takie duże drzwi. Yy, no póki co to wystarcza. Zobaczymy, czy coś będzie się z tym yy, działo. Były też komentarze, bo też, też w sumie i właśnie to jest fajne w nagrywaniu i w ogóle w oglądaniu YouTube'a, bo nie wiedzieliśmy, że można zrobić, w sensie Lodówki i w ogóle na, że na klik. Ktoś tam pisał, pisaliście, że można, tylko że to już jest tak, automatyczne, więc umówmy się, że no raczej nikt chyba tego nie robi, nie?
No tak, ale ktoś mówił, że to kosztuje dosyć dużo, to jest automatyczne tam czy... I tak byśmy tego nie zrobili.
Tak samo jeżeli chodzi o to, no to można zamontować sobie na, na, na elektryczne, ale to też wszystko, słuchajcie, kosztuje.
I ja wiem, że ta kuchnia kosztowała dużo pieniędzy i tam też pisze, że mogliście sobie zrobić to tysiąc złotych w tą czy w tą, ale jeżeli zrobilibyśmy sobie tu automatyczne tysiąc złotych, tu automatyczne tysiąc złotych, tu coś tysiąc złotych, to już się robi trzy cztery tysiące, już ta kuchnia kosztuje dużo więcej. Także tam po prostu, gdzie nie można było tych najtańszych, powiedzmy, rozwiązań, klików yy, yy, zamocować, no to po prostu zrobiliśmy uchwyty. I w sumie jest spoko, chociaż powiem Wam szczerze, że jak mamy część na kliki i część na uchwyty, to czasami się gdzieś tam mi miesza w głowie i na przykład podchodzę i sobie chcę kliknąć szufladę, a ją można tylko y, pociągnąć za uchwyt.
I jeszcze wracając, słuchajcie, do tej ceny całościowej, że ceny kosmos, że kuchnia, że tam meble i tak dalej. Były takie komentarze, że ja to zrobiłem kuchnię za dziesięć tysięcy, albo ja to zrobiłem kuchnię za piętnaście tysięcy, albo ja to sam zrobiłem i nic nie zapłaciłem, jeszcze mi dopłacili. Po prostu w sensie dwadzieścia lat temu okej. Ja nie wiem, czy wy w ogóle znacie osoby, które tak komentują, czy wy znacie, jakie są dzisiaj realia, ile się płaci za y, takie usługi i za takie rzeczy.
Ale wiesz co, ja nawet nie myślę, że dwadzieścia lat temu, ale trzy lata temu ta cena była zupełnie inna.
Yy, no tak, zobaczcie, my mówiliśmy, my robiliśmy na przełomie, różniło się cztery miesiące chyba wycena i już było pięć tysięcy złotych więcej za same meble. Yy, płyta meblowa, yy, ile zwykła płyta meblowa biała, ile kosztowała?
Nie pamiętam.
Dwie stówy za płytę meblową, za arkusz? Czy to za tą brązową? No w sensie sto czy tam dwieście procent do góry. To nie jest tak, że my zrobiliśmy jedną wycenę i z jednej wyceny zrobiliśmy i wybraliśmy najdroższą, bo lubimy płacić.
I wybraliśmy najdroższą.
Nie, było zupełnie odwrotnie i tak to po prostu wszystko działa. Serio, teraz wszystko kosztuje. To, czy to wam się podoba, czy wam się nie podoba i tak dalej, to jest zupełnie inna sprawa. O gustach się nie dyskutuje, nam się bardzo podoba, wam nie musi, ale takie są po prostu ceny dzisiaj. To nie jest tak, że...
Wierzcie mi, my nie chcemy płacić tyle pieniędzy, my nie chcemy tego wydawać.
I nie, jak i dla, i dla tych ludzi, którzy mają rozum i tam nie, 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 nie łykają wszystkiego jak pelikany, jeżeli ktoś wam wpisze w komentarzu, że za taką kuchnię, za tyle metrów, za takie rozwiązania ze sprzętem by zapłacili piętnaście tysięcy, to nie wierzcie, nie ma takich ofert, nie ma takich cen, stolarze mają tyle roboty i ceny mają też takie, bo każdy chce zarobić, każdy musi opłacić wszystko, półprodukty kosztują. Za same sprzęty zapłaciliśmy ile tam? Tysiąc, dwa, dwa i pół, trzy, cztery, no z pięć sześć tysięcy.
cztery, pięć, sześć tysięcy, siedem.
No to jak cała kuchnia może być dziesięć tysięcy, nie? To tak a propos, nie, a propos cen. Dalej. Gniazdko było.
Niczego nie zapomnieć.
To ty szukaj, a ja mówię dalej. Gniazdko. Pisaliście o tym rozwiązaniu, że przecież przelotowe można zrobić i tak dalej. Zastanowię się, tu jest jeszcze parapet, w sensie jest mur. Jeżeli Zuzi będzie odpowiadała to, że tu będzie taka przelotka i tu sobie coś tam będzie stało, to tak zrobimy. Jak nie, to tak to po prostu zostaje. Nic nie będziemy zmieniać. Czajnik zmienimy, nie? Oczywiście.
Tak, <laughs> czajnik zmienimy. Jak będziecie zapalać światło w skrytce, czujnik yy, do drzwi. Tu chyba będzie...
W ogóle pokażemy wam teraz, omówmy tą spiżarnię już tak, bo yy, bardzo dużo było fajnych komentarzy i pytaliście, jak to wszystko wygląda. Także no tutaj ten środek mniej więcej widzieliście, przepraszam bardzo. Wchodzi się i po prawej stronie mamy cyk do zapalenia <laughs> światło.
A już jest światło.
To nie jest y, część naszej spiżarni, spokojnie, styropianu nie jemy. Y, jakieś tam zapasy mamy zrobione, w ogóle tutaj jeszcze będą regały i tak dalej, wszystko będzie zrobione. Y, jakie wymiary ma y, nasza spiżarnia?
Przyniosę miarę.
Proszę, miarka. Cyk.
dwa trzydzieści.
dwa trzydzieści na... No tak na oko to tam wiesz.
No dobra, na metr trzydzieści.
dwa trzydzieści na metr trzydzieści, myślę, że wejdzie tutaj bardzo dużo. Z tej strony wygląda to tak, to będzie zabudowane, tu jest ściana, w sensie to będzie obrobione. Bardzo możliwe, że obyłoby się bez tej ścianki i może też by było spoko, ale wiecie, nie wiadomo, czy coś nie trzeba będzie powiesić, czy coś zrobić. Na pewno to troszeczkę wygłuszy, termicznie działa, bo w spiżarni, słuchajcie, nie mamy ogrzewania, więc tutaj jest po prostu troszeczkę chłodniej. Szerokość wejścia do spiżarni, bo też były, też były pytania.
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt centymetrów, jest to naprawdę mega, mega, mega yy, spoko. To, że tutaj się zapala, to jeszcze dopowiem, to teraz się tak zapala. Yy, mamy jeszcze u góry wyciągnięty przewód na czujkę, więc będzie czujka po prostu w spiżarni.
Jeżeli chodzi o zawiasy, to wszystkie zawiasy są z firmy Blum. Jeżeli chodzi o szuflady, to wszystkie szuflady są z firmy Unihopper. Także mamy pomieszane, zawiasy są na Blumach, reszta szuflad jest na Unihopperze.
A i od razu, póki pamiętam, bo też było to tak ktoś fajnie powiedział, że tu mogła być, mogły być szuflady. Nie wiedzieliśmy, nikt nam nie podpowiedział, nie wpadliśmy na to, Zuzia nie pomyślała.
W sensie inaczej, ja nie chciałam mieć podzielonej tej szafki
A, no ale to można, a jest tak, że przecież można otworzyć front i tu dwie szuflady wyjeżdżają, to jest spoko.
na dwie szuflady, dlatego.
No nie zrobiliśmy tego, to jest nasze takie niedopatrzenie, bo tak, macie rację, na pewno jakby to wyjeżdżały dwie szuflady, byłoby o wiele praktyczniejsze.
Aha, no to nie. No trudno. Tak musi już być. Ehm, jeszcze, jeszcze, jeszcze patrzę. Ehm, czy blat był zamawiany na wymiar, jak już meble stały?
Tak.
Blat był zamawiany na wymiar, jak już meble stały, to znaczy on był zamówiony, arkusz był zamówiony wcześniej, a wszystkie wycięcia, bo ta firma po prostu nam wycinała pod zlew, pod y, płytę, pod kontakt i właśnie tutaj całe wymiary to były już po prostu przez stolarzy podane do firmy i jak już wszystko stało, było zmierzone, były zmierzone szafki, żeby wszystko pasowało i było zamówione dopiero jak już meble stały.
Teraz mi się też przypomniał jeden komentarz. Mówiliśmy, że mamy na dziewięćdziesiąt dwa chyba, tak? Wysokość? Tak. A my mamy, Zuzia ma metr sześćdziesiąt trzy?
Mamy? Mam ile powiedzieli, że osiem.
Metr sześćdziesiąt sześć? Ile masz?
<laughs> pięćdziesiąt cztery.
Nie wiem. Metr sześćdziesiąt cztery, ja mam metr osiemdziesiąt sześć, więc to jest idealnie dla nas.
I powiem wam, że naprawdę jak tutaj coś robię, to jest dla mnie dobrze. W ogóle mnie plecy nie bolą zupełnie inaczej niż w mieszkaniu, jak musiałam być trochę nachylona. Także mimo, że jestem dosyć niska, to ta wysokość jest mega spoko. Jaka jest różnica w cenie między laminatem a akrylem? E, powiem wam, że to nie była. Myślałam, że metrowo jest większa różnica, ale jeżeli jak stolarze nam wy, wyceniali, bo prosiłam, żeby wycenia, wycenili nam każdy mebel w, akry, w akrylu i w lakierze, to, to była różnica chyba na kuchni maksymalnie tysiąc złotych, tysiąc albo dwa tysiące. Także to nie było bardzo dużo, myślę.
No jak nie bardzo dużo? Dwa tysiące? Pani!
No nie wiem.
Wiesz co, Zuzia nie ma poczucia ilości, w sensie... No jak możesz powiedzieć, że dwa tysiące to niedużo?
No może tysiąc bardziej, no bo myślałam, że to się różni mocno.
dwieście złotych to niedużo, a dwa tysiące...
Czekaj, bo żebym teraz nie skłamała, bo będzie na mnie. Tak, akryl, no tysiąc złotych. No tysiąc złotych się różni.
No to tysiąc złotych. No to jest dużo. Za tysiąc złotych macie już jeden sprzęt do kuchni.
Tysiąc złotych. Na przykład szafka R T V różniła się tam czterysta.
czterysta złotych.
Czy trzysta jakoś.
No. Także y, tak to wygląda. Y, tu jest płyta wiórowa z tego względu, że to jest drewno. W czym jest jeszcze może być drewno, jak nie w płycie wiórowej? W fornirze jakimś? Tak? To jest coś takiego, tak się nazywa?
No to znaczy, to może być tylko w płycie, nie? M D F. Bo lakierowane nie może być drewno.
No, nie, to nie jest M D F, to jest płyta wiórowa.
No, płyta wiórowa, tak.
A w czym jeszcze może być? W M D F-ie.
Tak.
Czy w fornirze, czy to jest to samo, czy to jest coś innego. Ja tam nie wiem, my się nie znamy.
No.
W każdym razie, no to jest najbiedniejsza wersja, ale już te, te wszystkie M D F-y, strefy i tak dalej droższe od płyty wiórowej.
Najtańsza w sensie, no. Są jeszcze tańsze. No, to jest najtańsza wersja.
<laughs> Ty nie wiesz, co zamawiałaś, tak? No dobra.
No bo właśnie, bo płyta wiórowa i ona też jest w łazience. To to jest płyta wiórowa.
Tak, to jest, zobaczcie, proszę bardzo, to jest płyta wiórowa. Gdybyśmy taką, o tym będzie materiał, albo już był, albo to, no nieważne. Gdybyśmy to chcieli w jakimś tam fornirze czy w czymś innym, to byśmy zapłacili cztery razy więcej. Także Wiadomo, o co chodzi. Zuzia niech szuka dalej, a jeżeli chodzi o oświetlenie, to mamy cztery podwójne tuby na razie. I tu najprawdopodobniej Zuzia sobie zaplanowała jeszcze taką zwisającą lampę, która będzie doświetlała po prostu ten blat roboczy, żeby nie robić sobie cienia z tych, żeby wszystko ładnie było doświetlone. Tutaj wiadomo są ledy plus, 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 plus okap, okap Globalo, bo też ktoś pytał.
Ten blat można gdzieś zobaczyć. Ten blat można zobaczyć, to jest manufaktura Łomża i my jechaliśmy zobaczyć go na... Gdzie to było? Jak ta dzielnica się nazywa? W każdym razie blat jest z firmy Manufaktura Łomża i oni pewnie mają gdzieś tam jakieś wystawki, może można zadzwonić albo napisać do nich, w jakim sklepie można zobaczyć.
Na Letnicy to było.
My chyba właśnie na, na Letnicy oglądaliśmy, ale stolarze mówili nam, że jak my go kupowaliśmy, to, to był niby ostatni arkusz, bo oni wycofują go ze sprzedaży.
Letnica?
Nie wiem, czy akurat ten konkretny kolor, ten konkretny model, no bo raczej tego blatu ogólnie H P L nie wycofują.
Mhm.
No także nie wiem, czego można jeszcze zobaczyć, czego można jeszcze gdzieś kupić. Może jakieś yy, tam sklepy mają gdzieś na magazynie. Nie wiemy, ile metrów jest dolnych szafek, a ile metrów górnych.
Nie wiemy. <laughs> Nie mamy pojęcia. Ktoś też pytał o to, o te kratki do lodówki i do piekarnika i tak dalej. Są kratki na dole, słuchajcie, a tutaj jest jeszcze z tyłu, o, nie wiem jak to mogę pokazać wam, pewnie nie pokażę. Z tyłu jest podwójny, razem do kratki podwójny tył, ten, jak to się nazywa, H D F chyba, tak. I on sobie tam wentyluje i w ogóle, nie? To tak wygląda, jeżeli chodzi o to, więc jakoś się tam nie spinamy o to, że będzie coś źle i tak dalej. Niektórzy w ogóle nie mają i też jest spoko. Wiem! Szukasz dalej komentarze, a to najważniejsze, bo to było też, były komentarze i o tym też sami, sami to zauważyliśmy. Wyjaśniło się, słuchajcie. Mieliście rację, w sensie część z was miała rację. Proszę mówić.
Bo okazuje się tak faktycznie, jak nam podpowiadaliście, że akryl powinno się ciąć w którąś konkretną stronę i tak jak była folia i my sobie zajrzeliśmy na stare zdjęcia w galerii, to faktycznie są te, te niektóre fronty te i chyba te dwa i jeszcze ten u góry y, miały strzałki w inną stronę, czyli nie miały...
Z tym, że tutaj jakoś to jest wyżej i to się nie odbija jakoś może, nie wiem. Także to jakoś tego bardzo tutaj nie widać, a z racji tego, że to jest na dole wszystko w jednej linii, no to to się odbija i widać. Mamy to zgłoszone, yy, czekamy na rozwój sytuacji. Yy, trzeba to zmienić, bo faktycznie jak zaczęliśmy, zwraca- zaczęliśmy zwracać w ogóle na to uwagę, nie?
No bo to się naprawdę rzuca w oczy. Ale my już bardzo szybko zaczęliśmy na to zwracać uwagę, tylko nie wiedzieliśmy, o co chodzi.
Tak, ale w sensie teraz co przechodzisz, to patrzysz na to. <laughs>
E, także już odpuszczamy te fronty u góry, ale ten front stwierdziliśmy, że no, trzeba go wymienić. Niestety Nie wygląda to dobrze.
Oczywiście znowu, to jest przekoloryzowane na kamerze, normalnie nie ma aż takiej różnicy, ale jest zauważalne, nie?
Tak, tu jest zauważalne. Także faktycznie gdzieś tam na produkcji było źle wycięte z y, arkusz.
Także zwróćcie na to. Źle wycięte. W oszczędności szukali dziady i tyle.
Chyba że nie wiedzieli, nie wiem.
Ta, nie wiedzieli, zajmują się tym i nie wiedzieli. Wiedzieli, tylko polecieli po taniości i tak jest. A jak człowiek się nie zna, to dobrze, że mamy was, nie?
Tak. No dobra, to chyba na tyle z tych wszystkich komentarzy. Myślę, że na wszystkie pytania odpowiedzieliśmy. Yy, też bardzo dużo z Was się nabijało, że się przejęzyczyłam i powiedziałam, że mam zmywarkę pod lodówką. Oczywiście chodziło mi o zamrażalnik. Wszyscy o tym wiemy. Także jeżeli chodzi o praktyczność całego wykonania, co nam się sprawdza, co nam się nie sprawdza, no to jeszcze chwilę. Mm, jeszcze chwilę tutaj pogotujemy, wszystko sobie urządzimy, poukładamy i wtedy Wam powiemy po prostu w ogóle jak jest z tym akrylem, z zostawianiem palców na nim, z uchwytami, czy zlew jest spoko, czy, yy, czy wszystko nam się sprawdza, to Wam powiemy po prostu w następnym materiale, czy wszystko jest dla nas praktyczne. I to chyba tyle, co?
Tak jest.
Także dziękujemy.
Żegnamy się.
Do zobaczenia.